Witam. W poprzednim moim filmie omawiałem tą kosę, jest to Faworyt Pro, ale ponieważ cały film wyszedł mi zbyt długi, musiałem wyciąć omawianie szelek do niej, więc teraz chcę Wam pokazać te szelki, omówić je, pokazać ten wycięty fragment, a przy okazji jeszcze na koniec dodam parę ciekawostek na temat samej kosy. Także zapraszam do oglądania. Tu jeszcze zanim popracuję tą kosą chwilę, to jeszcze Wam powiem parę słów o szelkach, bo to ważny element. A z kosą dostajemy takie szelki, które wyglądają profesjonalnie, są takiej fajnej budowy, ale, ale jednak wykonanie, materiały no nie są najwyższej jakości. Tutaj ta część na plecach, zwykle w dobrych, profesjonalnych szelkach ona jest plastikowa. Tutaj też jest jakiś plastik, ale on jest bardzo elastyczny, giętki, także nie wiem, czy to zadanie usztywniania tutaj jest spełnione. Poza tym, tak jak mówię, materiał, z którego wykonane są te szelki, jest dość cienki, także myślę, że jego odporność na ścieranie, na przecieranie będzie ograniczona. Poza tym gąbka, którą zastosowali, jest też bardzo miękka. Bardzo miękka gąbka to oczywiście nie jest dobrze, dlatego że ona się od razu wgina i później mamy już szelki tak jakby prawie bez gąbki. Także ona jest tu za miękka, ale w kosie za te pieniądze to naprawdę niczego więcej bym się nie spodziewał. Ogólnie budowa szelek fajna, tylko materiały trochę za słabe, czyli trwałość będzie ograniczona. Ale nie jest źle. Jak na, na, taką, na taką kwotę dostajemy kosę i dostajemy jeszcze takie w miarę fajne szelki, które są wygodne. Są wygodne, to muszę powiedzieć, nie jest, nie jest źle. Mają oczywiście tutaj sporo możliwości regulacji, każdy pasek praktycznie można podciągnąć. Także Dla kogoś, kto używa kosy sporadycznie, na kilka lat nawet myślę, że powinny, powinny takie szelki wystarczyć. Nie trzeba od razu inwestować w jakieś lepsze, nowe. Można poczekać, aż te się zniszczą i wtedy dopiero szukać coś innego. Tutaj sama osłona nogi w wielu kosach jest plastikowa, twarda. Tutaj jest taka trochę miękka. To też jest jakieś tworzywo, ale takie w miarę miękkie. Od spodu mamy tutaj zaszytą też jakąś gąbkę, także sama noga jest w miarę chroniona. Nawet, nawet przyjemne to jest. Także nie jest źle. Ja bym to określił jako, jako szelki takiej średniej jakości, no powiedzmy. Konstrukcyjnie, samym designem są ok, tylko materiały, z których zostały wykonane, mogłyby być trochę mocniejsze, solidniejsze. Do tego jeszcze muszę tutaj dodać, że ten zaczep teraz w tych nowych kosach często, nie wiem, czy to jest jakieś wymaganie odgórne, często są właśnie takie tutaj mechanizmy umożliwiające spuszczenie kosy, zluzowanie kosy jednym ruchem. Zaraz Wam to pokażę. I teraz jeśli mamy jakąś potrzebę szybko kosę zrzucić, nie wiem jaka to miałaby być potrzeba, ale powiedzmy, nie wiem, <laughs> weszliśmy w gniazdo os i chcemy szybko uciekać, to wtedy, żeby zrzucić kosę, wystarczy pociągnąć ten tutaj pasek pomarańczowy i kosa jest od razu odpięta. To się wydaje dobrym rozwiązaniem, ale problem jest w tym, że rzadko stosowane. Ja na przykład nigdy nie miałem potrzeby szybko zrzucić kosy i nie sądzę, żebym taką potrzebę kiedyś miał. Natomiast ten mechanizm przeszkadza. On tutaj przeszkadza, to jest dodatkowy element, który przeszkadza podczas zapinania i odpinania kosy. Domyślam się, że w jakichś lepszych szelkach on by był lepiej zaprojektowany, mniej by przeszkadzał, ale w, w tym konkretnym modelu to mi utrudnia zapinanie, a w szczególności odpinanie kosy. Także wolałbym, żeby go nie było. Ale jak już jest, to nic nie można zrobić, bo usunięcie go spowoduje, że w ogóle nie będzie można kosy podpiąć. Chyba że tu sobie go przerobię inaczej. Zobaczymy, zastanowię się jeszcze, ale myślę, że przerobię, bo jednak on mi, on mi bardzo przeszkadza. Teraz Wam pokażę normalnie, jak odpinam kosę. To jest dużo łatwiej, dużo szybciej. Teraz Wam pokażę, na czym polega przeszkadzanie tego systemu szybkiego odczepiania. To jest ten pasek z blaszką i po prostu jak chcemy odczepić albo podpiąć kosę, to musimy to robić tak jakby przez niego, za pośrednictwem tej, tej blaszki.
A to jest dodatkowy element, który nam tu się trochę plącze, niepotrzebnie nam tutaj wchodzi w drogę. Także ja osobiście nie za bardzo jestem za tym rozwiązaniem. Z tym mechanizmem nie podoba mi się. Także prawie na pewno go tutaj jakoś przerobię, żeby go nie było. Pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę. Mianowicie omawiając kosę zauważyłem, że tutaj przyciski gazu nie mają możliwości zblokowania w pozycji trochę włączonej takiego półgazu, a przy odpalaniu zimnej kosy, zimnego urządzenia zwykle odpala się na podwyższonych obrotach. Ale mimo że tutaj nie da się tych manetek zblokować na, na takim półgazie, mimo wszystko kosa przy odpalaniu odpala na podwyższonych obrotach. Więc teraz Wam pokażę, jak to się dzieje. Oczywiście nie znam e, jakichś dokładnych mechanizmów, ale zauważcie, że linka gazu jest połączona z taką blaszką. Jak ja wcisnę teraz manetki gazu, ta blaszka się oczywiście przekręca. Ona steruje nam przepustnicą. I teraz przesuwając tutaj dźwignię, dźwignię ssania, zauważcie, że ta blaszka też się poruszy. Widzieliście? Czyli przepustnica została trochę otwarta. I dlatego właśnie kosa odpala na podwyższonych obrotach. Teraz mimo, że cofnę dźwignę, dźwignię ssania, ta blaszka została w takiej samej pozycji, dlatego że my tego nie wyłączamy, załączamy dźwignią ssania, ale ona już się już nie wyłącza dźwignią ssania. Żeby wyłączyć to takie, ten taki półgaz, trzeba wcisnąć manetki gazu. Zaraz to zrobię i zobaczycie, że może nie zobaczycie, ale usłyszycie taki dźwięk, który świadczy o tym, że właśnie ten półgaz został wyłączony. To pyknięcie takie. To świadczy o tym, że już teraz kosa pracowałaby na zwykłych, wolnych obrotach. Wspomnę tutaj o, o tym zaczepie mocującym rączki. Tu jest ta, ta klapeczka, tak, ten zacisk. Omawiając kosę, mówiłem, że trzeba go bardzo mocno zaciskać, żeby po prostu te rączki nam się w czasie pracy, może nie w czasie pracy, ale w czasie podnoszenia tej kosy, bo ona jest ciężka dziesięć kilogramów, żeby nam się nie, nie przesuwały, dlatego że one są trzymane tylko tą klapeczką. Jak ją zluzuję, to one swobodnie się poruszają i tak naprawdę tylko ta klapeczka je trzyma. Ale mówiąc, że trzeba ją mocno zaciskać, być może zostałem źle zrozumiany, bo tutaj oczywiście zaciskać można tylko w jeden sposób. Jest albo zaciśnięta, albo nie. Ale chodziło mi o to, że tutaj jeśli tą śrubę przekręcimy dosłownie odrobinę, wkręcimy ją bardziej, wtedy automatycznie ta klapeczka się mocniej zaciska. Po prostu trzeba wyczuć ten moment, w którym wkręcenie tej śruby jest już na tyle mocne, na tyle głębokie, że ta klapka po zaciśnięciu nie ma problemów z utrzymaniem kierownicy w miejscu.
Tak naprawdę mówiąc o zaciskaniu kierownicy, mam na myśli tą śrubę. To ona reguluje, jak mocno ta klapka się zaciska. Także wystarczy trochę mocniej zacisnąć i już wtedy nie ma problemu, ta kierownica nam nie ma prawa się przesunąć. A gdyby ktoś miał wątpliwości, czy takie zamocowanie za pośrednictwem tej, tej klapki jest wystarczające, czy nie za słabo te rączki są trzymane, to ja Wam pokażę. Ja tutaj za same rączki teraz złapię. Ta kosa ma dziesięć kilogramów, nie ma problemu, za rączki można podnosić. Oczywiście gdyby nie było tej klapki, gdyby była mocowana po prostu przez śrubę tylko, gdyby mocowanie było za pośrednictwem śruby, to dałoby się mocniej zacisnąć te rączki, to, to nie ma wątpliwości, ale tak jak jest w tej chwili, jest to zamocowane w stopniu wystarczającym, a naprawdę ułatwia regulację, bo można sobie bardzo szybko, bardzo łatwo zmienić kąt nachylenia. Podczas koszenia pamiętajmy, że kosa i tak wisi na, na pasku, na szelkach, także cały ciężar spoczywa na ramionach. Tak naprawdę tutaj te rączki nie przenoszą, nie przenoszą dużych obciążeń. Podczas omawiania kosy zauważyłem też, że tutaj przydałaby się jakaś osłona tej części amortyzatora, żeby się nie przecierał ten plastik. I zobaczcie, jak wygląda ten plastik już po pierwszym dniu. Dosłownie dwie trzy godziny użytkowania. Także już się zaczął trochę przecierać. Tutaj na pewno trzeba będzie czymś podkleić, żeby on mi się nie przetarł, bo tego nie wymienię. Taką trochę ciekawostką może być też ten schemat. Tutaj widać na nim, że ta kosa powinna mieć dwa pierścienie na tłoku. Niestety nie ma opisu do schematu, ale wygląda na to, że są dwa pierścienie. Także na dzisiaj to by było wszystko, co Wam chciałem pokazać. Ja wracam do pracy, a Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na inne moje filmy.